Ty człowiek.
To poczekaj, bo ja nie
On się jeszcze trzyma, mi się wydaje. Dobra.
Nawet jakby tutaj tą belkę założył, nie?
No jest to trudem, założymy łańcuch, sobie wystawił go. sześćdziesiąt akurat. To jest trójka,
A, sześćdziesiąt. Kur.
Teraz bym zbierać te deski niepotrzebne.
Taki polski John Deere trochę. Polski John Deere trochę.
Polowa se włączy.
I, i tu trochę, co? Pomiędzy.
Tak, nie.
Dobra, dobra, niech jeżdżę, no. Takie coś by nam się po, tego, co?
Góry. Dobra. I teraz Dawid. Musisz cofanie. Musisz dawać w górę w dół. Nie, nie, nie i w lewo.
Nawet może burty sobie założymy.
Założymy.
Dobrze idzie, prościutko.
Potem to podłożę jeszcze. Podwyższę.
Nie, Dawid. Kręć to.
Dobra.
Dobra. Nie, jeszcze trochę. Niech jeszcze jedzie.
Dobra, już.
Tej burty nie zapniesz burty.
Ale z- zaczep się nie wejdzie.
No.
Ale zaczep nie wejdzie.
A nie masz tą burtę?
Niech.
Nie, nie trzeba. Ja po...
Ale tej burty nie zapniemy, bo kurwa ze trzy centymetry się do przodu.
To niech tak stoi już.
Bez burty będziesz miał?
Od, od burtę ten, dobra.
Starczy?
Starczy.
Do dołu.
Ej, ej, Dawid, pomóż. Coś szerszego, do góry. Weź tego dużego słupka, do góry. Nie, no nie, nie, nie. Dawid.
Łychę musi przechylić.
No do góry.
Do góry.
Dobrze.
Trochę jeszcze, daj do przodu jeszcze.
Do przodu.
Do...
Dobra.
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 Teraz, no. Dobra. I to jest życie. Nowy nabytek.
Wiesz co?
Nowy nabytek.
Zamknij burtę i ją wyciągnij tutaj do stron, dwa centymetry, to muszę burtę, za chwilę on może tutaj wyjść.
No to na razie, cześć. Będzie jeszcze filmik z rozładunku. Cześć.
Dwa centymetry w tą stronę.